Ponieważ wielu z Was pytało się, jak wygląda mój trening strzelania, czy na strzelbie, czy na karabinku A R piętnaście. Więc dzisiejszy odcinek poświęcimy na to, żeby pokazać Wam, jak wygląda mój trening. Zaczniemy od strzelby i na tym dzisiaj się skupimy. I teraz tak, pokażę Wam sposoby, jak ja się uczyłem ładować strzelbę, ponieważ strzelbę używałem w jednostce, ale do innych zadań niż do strzelania na różne dystanse, bliskie, dalekie, do rzutek i różnego rodzaju celi, więc musiałem się dużo rzeczy nauczyć, zwłaszcza ładowania, szybkiego ładowania, tak, czy dwójkami, czy czwórkami. To dzisiaj Wam pokażę, potrenujemy sobie, zobaczycie, jak wygląda mój trening. Zapraszam do oglądania. Ustawiam teraz czas. Półtorej sekundy mam na oddanie strzału, trzy sekundy przerwy. Powtórzymy to sześć razy, bo tyle mam poperów, e, blaszek. Tak jak widzicie, to jest mój trening rozgrzewka. Mam ustawiony czas, ładuję zaraz strzelbę, bez żadnego doładowania, po prostu stoję i moim pierwszym zadaniem jest ułożenie strzelby tak, żebym mógł dobrze, prawidłowo wycelować, oddać celny strzał. Oczywiście w momencie, kiedy będę wrzucał strzelbę do mojego barku, oka, zgrywał wszystko, muszę jeszcze odbezpieczyć, będzie to praca tutaj na bezpieczniku, będziecie widzieli. Za każdym razem będę zabezpieczał. Ok, ustawiam timer, ładuję i zaczynamy pracować. Jest zabezpieczona i sobie ładuję. I mamy sześć sztuk, tak? Jest ustawione na zwłokę, nie wiem czy trzy sekundy, czy cztery. Pierwszy strzał, a potem już lecimy. Koniec, jak widać. I tak jak widać, tutaj będzie się zmieniało, czy tak jeden zero dziewięć, zero dziewięćdziesiąt pięć pierwszy strzał, jeden dziesięć, jeden trzydzieści dziewięć, jeden dwanaście, jeden dziesięć, jeden zero pięć, jeden zero zero. Tak to wyglądało. Bez pośpiechu, luźno, tak, jako rozgrzewka.
Skończyłem ten pierwszy etap, rozgrzewkę, tak jak sami widzieliście. Teraz już robię ładowanie strzelby, czyli ustawiam czas pięć sekund, e, dobywam, strzelam, e, doładowuję dwie sztuki, kolejny strzał i to jest koniec mojego drilla, jaki dzisiaj będę robił. Oczywiście wszystko robię statycznie, bez ruchu, tak? Uczę się powoli, mam czas. Kolejne zawody, które będę startował, jeżeli chodzi o strzelbę, to dopiero są w przyszłym roku, więc mam dużo czasu, żeby się nauczyć tych podstaw bardzo dobrze i dopiero wtedy będziemy dodawać poszczególne elementy. Zaczynamy pracować, rozgrzewka już jest za nami. Teraz strzał, doładowuję strzelbę, e, ładuję dwa naboje, strzelam kolejny strzał, zabezpieczam strzelbę, koniec ćwiczenia. Tylko to robię. Nie, nie doładowuję czwórkami, uczę się powoli, yy, pracuję nad dobrym złapaniem naboi, doładowaniem i dwa celne strzały. Już zobaczycie sami, jak to będzie wyglądało. Uwaga, lecimy. pięć sekund ustawiłem czas. I ostatni raz. Robimy dalej trening, tak jak sami widzieliście, zrobiliśmy sobie e, wrzucanie broni w cel, oddanie jednego strzału, praca na bezpieczniku. E, drugie zadanie było doładowanie, ale doładowanie tylko dwójkami. I teraz trzecie zadanie, już jestem rozgrzany, już przypomniałem sobie, jak doładowywać strzelbę. Fakt, że to było doładowanie tylko dwójkami, a teraz już pracuję tak jak gdzieś tam na zawodach, czyli doładowania będą czwórkami. Staram się zmieścić w tym samym czasie, tak jak robiłem to poprzednio, czyli doładowanie dwójkami, czyli jest strzał, doładowanie, strzał, koniec. Staram się zmieścić w pięciu sekundach. Sami zobaczycie, czy dam radę. A!
Tak mniej więcej wygląda mój trening. Oczywiście nie jestem jeszcze zaawansowanym strzelcem, jeżeli chodzi o strzelbę. Uczę się jej, mam strzelbę od niedawna. Wystartowałem może w czterech, pięciu zawodach, gdzie używałem strzelby, więc jej się uczę. Na razie robię to spokojnie, metodycznie, tak jak mieliście okazję zobaczyć na dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrybowania. Dzięki bardzo.